O nie, znowu ta świnia.
Tak jest, czerwony, to jestem znowu ja.
Osty, pokonam cię. Asi.
O, dobra, teraz dostaniesz. A, uh.
A! Dobra, wyciągam swój poradnik. Dobra, jest tu sposób na pokonanie świń. I jest tu też tarcza, że będą mi mniej obrażeń zadawać. No to próbujemy. Łasa!
O, kurde, masz tarczę i tak ci dużo zadam. I.
Prawie nic nie poczułem. Dobra, moja kolej. A!
Uuu, a, o.
O! Kolejne świnie.
Właśnie, właśnie. I teraz sobie tutaj, no, nie dasz nam rady. Właśnie, my jesteśmy dobrzy bardzo.
Ach tak? To pokażę wam. A ja!
Oj. Oj.
Okej.
O, ty bijesz nas? Tak, to teraz nasza kolej. Ha?
Okay.
A. A, a.
Ała, to bolało. Zaraz ci pokażę.
O. Dobra, teraz ja. O.
Au. Zajrzę do mojego poradnika. Hmm. Mówią, że najlepiej załatwić dwie świnie tarczą i atakiem. Okej. Okay. A, tarcza!
Ta tarcza nic ci nie da. Ha? O nie, nie trafiłem. Spoko, pokażę ci, jak to się robi. Ha? A.
Ała! To mało bolało. Okej, teraz cios. A, pum.
Oj, ko. Nie. Oj, zapłacisz mi za to.
Chyba ty.
Oj, a.
Ała! To nie było miłe z twojej strony. Dobra, teraz się doigrałeś. A masz!
Oj, ko.
Dobra. Jest, wygrałem. O, kolejna świnia. Dobra, załatwimy to szybko.
Nie tak szybko, ponieważ widzisz, to jest plansza z falami.
O, ty! Co to z falami plansza? Zajrzę do swojego poradnika.
Hmm. Bez przerwy od razu idziesz do następnej świni. O nie, tylko nie to. Dobra. A masz!
Ujk. Dobra, zobaczysz teraz. Ho. Ja.
Ała! To bolało.
Ha, ha, ha.
O ty. Teraz ja cię pokonam. A, pum.
Ujk. Dobra, nie no. O. Ha, o, o nie, nie trafiłem.
Włączam tarczę. A!
O, i tak ci to nic nie da. Ha, a.
Nie bolało mnie. Ale dobra, teraz moja kolej. A, pum.
Ojk, o.
Jej, wygrałem! Zaraz, co się dzieje? O nie, kolejna fala!
Ha, nikt się nie przedrze przez naszą obronę. H, h. Puszczaj! Nie ma mowy. Znowu ci ma potrząść? Ech, nie. No to siedź cicho.
O nie, kolejna fala.
Dokładnie, no. Dobra, załatwmy go szybko. Tak jest.
Chyba was. Mój pierwszy cios. To a pum.
Oj, oj. Dobra, teraz nasza kolej.
Ała! To bolało, bo masz patyk.
Teraz ja. O!
Ała! To boli.